Gdzie macie koszyki, panowie?
Dobra.
O nie tak, panowie, nie tak! Mam wiele w ręce, nie mam pieniędzy, nie mam ochoty wziąć się do roboty. Zamiast pracować, ja wolę leniuchować. Mama i tato mówią mi, synu, masz lat pięćdziesiąt trzy. Najwyższy czas, byś skończył szkołę, inaczej będziesz starym matołem. Mnie ta ich gadka nic nie obchodzi, niech życie w szkole marnują młodzi. Mam wiele w ręce, nie mam pieniędzy, nie mam ochoty wziąć się do roboty. Zamiast pracować, ja wolę leniuchować. Mama i tato są zmartwieni, że syn się jeszcze nie ożenił, że nie ma domu i samochodu, że się marnuje chłopak za młodu. Ja na ich teksty przymykam oczy, wolę z kumplami na miasto skoczyć.
You got and you're golden, yes and you know, you're in and you're out, you're up and you're down, you're coming into my...
Tylko w środę. Kawa rozpuszczalna Cafedor Gold. W opakowaniu dwieście gramów. Teraz jedynie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupach z kartą Moja Biedronka.
Okej. Nakoszone. Nakoszone. Wiatr niesamowity, zwiewało mi na wszystkie strony, ale... No tu i tak nie było najlepszej kukurydzy, to trudno. Tutaj widzimy lepsza akcja, gdzie to z kilometr, kilometr już pryzmy buraków, a tam obok już jest druga faza. No. Ropa stoi właściwie. Czeka sobie na tira.
To i trochę, no. Wiecie. Ładnie to wygląda. Rzeczywiście. Normalnie pięknie. Cześć, witam, siema. Dzisiaj jest... Yy, dzisiaj jest dziewiętnastego września. I pomyślałem, że fajnym pomysłem dzisiaj będzie nagrać jakiegoś jakiegoś takiego vloga czy coś. Ogólnie już jakiś czas nie nagrywałem. Jest szczelina podpięta? Tak. Kurde. Zobaczymy, jak będzie słychać. Bo wcześniej dużo osób narzekało, że, że źle słychać, czy coś tam. To teraz postaram się krzyczeć, ale też nie wiem, jak to wyjdzie. Troszkę bałaganu, ale trudno. Dobra. Wczoraj przywieźli nam wysłodki i żeśmy zwieźli. Mnie nie było, więc nic nie nagrałem. Dawida też, więc nie ten. I dzisiaj troszkę to podwaliłem tamtym traktorkiem, Fergusonkiem, tylko nie, nie, nie zdołałem za bardzo tam. Tam jest troszkę za głośno na nagrywanie. Za głośno i z-, musiałem się skupić, więc to też w sumie ważniejsze nawet. Dobra, jedynką. Albo dwójką. Eee, no i co? No i były dwa tiry. Dwa tyry. Mówili wczoraj, że mieli trochę problem, bo ciężko było to tutaj jakoś tak wykiprować fajnie. No ja to dzisiaj tylko tak podwaliłem, tak jak myślałem, że tak jak trzeba. Tak myślę dalej. Yy, I co? No i jeśli chodzi o te vlogi też, nie za dużo mam co prawda do pokazania, ale głównie chciałem tak, żeby po prostu pokazać, jak to wygląda u mnie, bo tam wiadomo, są tacy ogarnięci bardziej ode mnie. No wiadomo, ja, ja nie ten. Ale też, wiecie, też żeby było fajnie, bo wiecie, jak jest fajnie, no to dobrze. Tu mówi Jarek. Eee, No i co? No i ubijam te wysłodki. U nas już tak mamy, że ten, że po pierwsze, że musimy zwieźć, bo tutaj tir niestety by nie wjechał. Znaczy wjechałby, ale no nie ma tu miejsca jak się obrócić ani nic, więc trochę miał ten. Zresztą nie lubią się pchać różne takie zakamarki, bo tam się boją o coś tam, że coś tutaj nie, nie, nie ten, nie wyjadą, nie coś tam. No nieważne. No ale już jakoś tak się nauczyliśmy, że już kilka lat to zwozimy. Więc też, no bo lepiej mieć to blisko, tutaj od razu mieszamy sobie w zimie z kukurydzą i nie ma problemu. No, tym dużo lepiej ubijam. Tamtym tylko troszkę podwalałem, jak próbowałem ubijać, to koła mi szły dość głęboko i tylko rozsuwało na boki. A tym to jakoś idzie. No i co? No i myślę, że jakoś może nie będą vlogi regularnie, regularnie, dobrze, yy, tylko co jakiś czas. I też może teraz wrzucę jakieś kilka ujęć takich codziennych robót. Też nie, nie miałem czasu nic, nic tak konkretnie ponagrywać, tylko yy, no tylko tak sobie dorywczo coś przygrałem, jak ten. No tak jak złapałem kamerkę albo telefon, to coś przygrałem. I co? No i tyle.
Cześć, siemaneczko, witajcie. No, dzisiaj znowu coś ten. Znaczy może to będzie w jednym filmie, ale dzisiaj już jest yy, sobota, czyli wczoraj był, już jest dwudziesty pierwszy. Yy, no i co? Wczoraj nie udało się przykryć, nie zdążyliśmy. Ale to raczej nic się nie stanie, bo wczoraj była akcja wykopki, podobnie jak dzisiaj. Więc też coś z tego będzie kilka ujęć. A ja teraz zostałem trochę, żeby to, żeby to tutaj poogarniać, obsypać, obciąć i skończyć. Także ten. Także oni się tam naginają przy zbieraniu, a ja, a ja sobie obsypuję. Spokojnie. Nie no, nie, nie, żeby ten. Później ja będę naginał, ale, ale nie od razu. Dobra, to zobaczymy później. No. No to zaczynamy
No.
akcję.
Drugi dzień.
Tak, ekipa już jest większa. Teraz pytamy, czy chcą być we vlogu.
Dokładnie.
Yy, no. Cześć!
Cześć.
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 Cześć. Chcecie być we vlogu?
O nie, masz kamerkę, nie!
Chcecie być we vlogu?
Nie! Ej, Sławek!
Cześć. Cześć, cześć.
Idź!
Cześć.
No, a może tu będziecie z dziewczynami, żeby im pomóc koszyki nosić, nie?
Cześć.
Wysłał tam do tamtej młodzieży.
Cześć.
Cześć, bo oni klękają na kolana i
Klękają już?
Tak, oni już klękają.
Cześć babcia.
Cześć, cześć.
Cześć. Babcia mówi, że już klękacie na kolana.
Ja nie. Krzysiu z Bartą, cześć.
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 Cześć. Cześć.
Co tam?
Nie ma klęczenia?
Doszedł S M S do ciebie?
Tak.
I dało radę wszystko?
Ze...
Gdzie macie koszyki, panowie?
Dobra. Dobra, podejdź.
Rośnie sobie w ziemi, woda go podlewa. Pójdę go wykopać, lecz najpierw zaśpiewam. Sałata zielona, czerwony buraczek, ale najsmaczniejszy jest żółty ziemniaczek.
Tak.
Sałata zielona, czerwony buraczek, ale najsmaczniejszy jest żółty ziemniaczek. Można jeść go z mięsem, sosem, buraczkami. Można się zajadać pysznymi plackami. Sałata zielona, czerwony buraczek, ale najsmaczniejszy jest żółty ziemniaczek. Sałata zielona, czerwony buraczek, ale najsmaczniejszy jest żółty ziemniaczek. Gdy przyjdzie sobota, więcej czasu mamy. Wtedy w McDonaldzie frytki zamawiamy. Sałata zielona, czerwony buraczek, ale najsmaczniejszy jest żółty ziemniaczek. Sałata zielona, czerwony buraczek, ale najsmaczniejszy jest żółty ziemniaczek.
Tam jest koszyk. Tam jest koszyk. Koszyk. Ale weź, bo ja jadę tutaj. Tam jest koszyk.
I want to break free. I want to break free. I want to break free from your ideas, so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. God knows, God knows I want to break free. I'm falling in love. I'm falling in love for the first time, and this time I know it's for real. I'm falling in love. God knows, God knows I'm falling in love. It's strange, but it's true. I can't get over the way you love me like you do, but I've got to be sure when I walk out this door. Oh God, I want to be free. Oh God, I want to be free. Oh God, I want to break free.
Tell me nothing. We give it to the people, spread it across the country. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling.
But life still goes on. I can get used to living without, living without, living without you by my side. I don't want to live alone.
Tak, jestem już na polu. Talerzujemy. Idzie nawet ładnie. Troszkę ciemnie, nie wiem, czy widać coś, cokolwiek. Zobaczymy. Mam nadzieję, że cokolwiek widać, ale jeśli nie, to wrzucę coś, jakieś ujęcia w trakcie mojego mówienia, pierdzielenia. Zobaczymy. Yy, I co? No i nie wiem, co miałem powiedzieć. Hmm. Zajączek. Tam. Ale nie wiem, czy będzie go widać. Nieważne. No i co? Uprawiam pod pszenicę. Tutaj niektórzy pozasiewali, na przykład tutaj sąsiad już ma uprawione idealnie. Więc no my też musimy. <laughs> No, ale nam się nie spieszy, bo i tak zwykle wychodzi na końcu tak, że, że wszystkie pszenice kosimy razem, nie, nie robimy nic na raty. Nie będzie, no nawet jak będzie troszkę różnicy, to to się wyrówna i będzie gitara. No, no bo wiadomo, po kukurydzy siejemy w listopadzie, znaczy, no, zależy jak wyjdzie. W październiku, w listopadzie, czasami w grudniu, ale to też tylko yy, w ekstremalnych przypadkach, na przykład mm, rok temu po burakach cukrowych. W tym roku nie, nie bawiliśmy się w to, bo no i jest fajnie, powoli sobie jadę. Czekamy na deszczyk, bo troszkę sucho jeszcze. Wczoraj padało, ale to pad... no nie można tego nazwać deszczem tak naprawdę. I co? Wykopaliśmy ziemniaczki właśnie dzisiaj. Też fajna akcja. Wiadomo, cała rodzinka się zleciała, nawet nie tylko rodzinka. I poszło. Mm. Ziemniaki nawet te nasze mimo suszy w miarę, nie było najgorzej. Paliśmy ile się dało i, i coś z tego wyszło.
Dobra, ja nie będę za dużo gadał już, bo się, się przedłuża film. Słabo się. I nikt nie będzie oglądał, jeśli będzie za długie. A już narobiłem tyle ujęć i w ogóle wszystkiego, że ja nie wiem, kto to, kto to wyogląda w ogóle. Kto to zmontuje. To ja nie jestem masterem montowania. Wiadomo, że tam coś nie wiadomo co odwalam. Ale i tak to schodzi. Wiadomo, trzeba zadbać, żeby to wszystko było jak najpiękniej. Takie, o. I co? No to żegnam się z wami powoli. Pewnie zrobię jakiś tam ten szybko, jak wracam. Tam wiecie, radyjko na full, gaz do spodu, przód do góry. Też nie ma przy czym, nie, znaczy nie ma obciążnika, ale talerzówka jest tak zrobiona, że, że nie, nie dygnę do przodu, przodem, więc trudno. Ale gaz do spodu, radio na full, czterdzieści na godzinę. W oczach szum, w uszach łzy. Na liczniku, na liczniku czterdzieści kilometrów na godzinę. Jest naprawdę niesamowita prędkość. Więc tak, dobra, pozdrawiam wszystkich i siema, do następnego. Żegnam, żegnam, żegnajcie, siema.